Witam jak zawsze serdecznie razem z kolumnami Arcus Model T L tysiąc. Pozdrowienia gorące dla pana Łukasza, który chyba został rekordzistą, tak długo czekał na te kolumny. Termin niestety jak na N F Z u kardiologa. Yy, pokażemy sobie dzisiaj na filmie, jak te kolumny zostały przebudowane, jak zostały wymienione kondensatory, na jakie, co się z nimi stało. Zostańcie z nami. Jak widać, troszeczkę podzespołów tutaj nam zostało z Arcusa, którego, gdzie, gdzie te kondensatory wymontowaliśmy. Tor midrange, czyli średniotonowy, oczywiście sobie opisywaliśmy. Te kondensatory są tak zrobione, że tu ma wejście, natomiast cała masa, reszta, czyli druga, że tak powiem, nóżka kondensatora, gdzie mamy tutaj w normalnym kondensatorze oba wejścia. Jednym wejściem jest tutaj, tu jest wyjściem do całej podstawy wykonanej oczywiście z miedzi. Kondensatory sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent nie ma kompletnie parametrów. Jedne trzymały, drugie nie trzymały. Tu są czerwone znaczki, one mają rozjazdy. Tutaj ten jeden oczywiście był dobry, reszta już jest niedobra. Po prostu dodatkowo rezystory, wiadomo, takie rzeczy, tutaj gdzieś uszkodzony rezystor, tak samo te ceramiczne, o tu mamy, wiadomo, już uszkodzone, coś nam ostrości nie łapie, o tu mamy uszkodzony rezystor, tutaj mamy też, że tak powiem, wyłamanie, pękło, podejrzewam, od temperatury, no bo to się niestety ceramika od temperatury pęka.
Tak to wygląda. Już nie będziemy Wam pokazywać dokładnie, mierzyć i tak dalej. Wrzucę to wszystko razem. Jeszcze więcej tego jest i jeszcze więcej. Tak samo tutaj oczywiście tu jest kondensatory, które były zamontowane w torze wstęgowym, tylnej, prawa, lewa i tak dalej. Tu mamy jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze jeden i tak dalej. Cała masa, cała masa, że tak powiem, rzeczy. Naprawdę jest troszeczkę tutaj tego wszystkiego. Zaraz zobaczymy, jak ta zwrotnica wygląda w tej chwili. Oczywiście są założone jakie kondensa-, jako kondensatory równoległe Jantzen Crosscap. Oczywiście wszystko foliowe. Kondensatory w torze, czyli tor wysokotonowy, wstęgowy, średniotonowy, jest wszystko już na Jantzenie Superiorze. Oczywiście rezystory daliśmy wymienione, tak jak mogliście tutaj zauważyć, to popękane. Wszystkie rezystory są dziesięciowatowe Jantzen Super S. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda maskownica i na czym ona polega, jak ona jest wykonana. No, oczywiście listy tutaj narożnikowe, wszystkie tutaj, to jest drewienko prawdziwe, są oczywiście na nowo szlifowane, pobejcowane, polakierowane. Nowy materiał, tkanina dźwiękoprzepuszczalna, również odnowione znaczki Arcus. Maskowniczka naciągnięta, leży sobie i odpoczywa, boki są już przyczepione, sklejone. Tak wygląda to od wewnętrznej strony. Tak ona wygląda. No jest cała tutaj, wiadomo, nafrezowana i tak dalej dookoła. Materiał wchodzi, tu jest zagięcie materiału, materiał wchodzi w taki wrąbek od wewnątrz, on jest dodatkowo też tutaj podklejony, żeby nic się nie działo, żeby on się nie odrywał, żeby nie, nie miał po prostu obniżenia napięcia, że tak powiem. No i wklejane delikatnie listwy, dosłownie w kilku miejscach, żeby to potem w razie czego można w ogóle wyjąć. Tak wyglądają maskowniczki. Oczywiście tu jest jedna duża. Mamy jeszcze, to są cztery takie maskownice, natomiast dwie są frontowe. Tu jest akurat w tym miejscu głośnik niskotonowy, widzimy takie podfrezowanie, tu jest cała reszta. No i dodatkowo zaraz będziemy je odkurzać. Maskownice boczne, to są nagłośniki boczne, czyli mamy jeszcze po prawej i lewej stronie jednej kolumny głośniki i tak samo z drugiej strony. Maskownice tylne również są, różnią się oczywiście tym, że tutaj na dole mamy wycięcie, takie wyżłobienie pod głośnik, pod przewody, bo ponieważ tu są terminale, no i te przewody gdzieś muszą tutaj wyjść, prawda? Także tu mamy takie wycięcie w drugich maskownicach, może ja zaraz pokażę. No i maskownica tylna. Ja lecę na szerokokątny, mam nadzieję, że tutaj będzie jakość w miarę chociaż przyzwoita. To jest maskowniczka, która przychodzi na tył kolumny, tak samo, dokładnie ta sama zasada napinania, zakładania materiału tutaj w narożniki, wszystkie tu oczywiście już idzie na zakładkę na prosto.
Powymieniane kołki mocowania. No i tu jest to wyżłobienie. Tu jest to wyżłobienie do okablowania. Tu od terminala leci sobie w dół kabelek. Tak na płasko jest obudowa. Oczywiście spokojnie tutaj te kabelki sobie, przewody tutaj sobie tędy przejdą. Tu już mamy jedną maskownicę. Oczywiście druga maskownica, no to są dość duże maskownice. I przechodzimy do dalszej części filmu. Tak jak powiedziałem na wstępie, Arcus T L tysiąc są już ukończone. Niedługo pan Łukasz będzie mógł je spokojnie odebrać. Teraz na szybciutko ogólnie i zewnętrznie, co z nimi było zrobione. One w tym miejscu, tutaj mniej więcej w tym miejscu, na brzegu, niech nam tu ostro świeci, miały takie trzy otwory. Nie wiadomo dlaczego, kiedyś ktoś pewnie sobie coś tutaj przykręcał. Także te otwory oczywiście już ich nie ma. Ten fornir został oszlifowany, odnowiony, polakierowany dokładnie na wzór oryginału, także tu się nic zmieni, wizualnie nie zmieniło, jedynie wyglądają jak nowe. Zostały oczywiście wypolerowane szybki tych tutaj całego sterowania tych kolumn. Ja na szybko pokażę, co dokładnie, do czego to służy w ogóle. Także mamy tak, typowa linia transmisyjna T L tysiąc, jak widać. Oczywiście przełączniki tonów wysokich, łącznie z regulacją decybelowości oraz głośników średniotonowych i dodatkowo z załączeniem głośników bocznych oraz tylnych. Teraz tak, zaczniemy od przodu. Ja muszę nadmienić w ogóle, że jest to kolumna wyprodukowana w latach około, to jest rok około tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty w Berlinie. Wymiary to trzysta siedemdziesiąt, tysiąc sto pięćdziesiąt pięć dokładnie na czterysta osiemdziesiąt dwa milimetry. Waga jednej kolumny jest w granicach pięćdziesięciu kilogramów. Jest to pięciodrożny, aż jedenastogłośnikowy zestaw. Głośnik niskotonowy to trzydzieści, trzydzieści centymetrów, ten wyższy niskotonowy można powiedzieć dwadzieścia pięć centymetrów, średniotonowy dziesięć centymetrów i cztery sztuki dwudziestopięciomilimetrowej kopułki. Oczywiście głośniki wysokotonowe są to głośniki, głośniki wstęgowe. Obciążalność, czyli moc nominalna tych kolumn, jaką podaje producent, to dwieście pięćdziesiąt watów. Częstotliwość przenoszenia osiemnaście do czterdziestu pięciu tysięcy herców. No niestety nie wiemy, przy jakim spadku, minus ilu decybeli występuje to osiemnaście herców, natomiast mamy podane osiemnaście czterdzieści pięć tysięcy herców. Teraz podział częstotliwości granicy to sto dwadzieścia, osiemset, dwa tysiące pięćset i sześć tysięcy herców. Oczywiście sześć tysięcy to już jest podział dla głośnika wstęgowego wysokotonowego. Impedancja tych kolumn osiem ohmów.
Wrócimy na szybko, tak wyglądają te sta trzydziestka, dwudziestka piątka, dziesiątka średniotonowa, kopułka wysokotonowa i super tweeter, czy też wysokotonowy. Już piesek, piesek nam tutaj kierownik planu produkcji Borys przebiegł. Zaraz wracamy. Musieliśmy chwilkę spauzować, bo zwierzęta nam dzisiaj wariują kompletnie. I możemy lecieć dalej. Także przełączniki dla głośników wysokotonowych, średniotonowca, dodatkowo z regulacją decybelowości, czyli podbicia. W tej chwili mamy wszystko ustawione na zero. Możemy sobie tutaj zrobić zero, jeden, plus jeden i tak dalej. Dodatkowo mamy bezpiecznik pięcioamperowy rozłączający całkowicie kolumnę. I to faktycznie rozłącza całą kolumnę, a nie tylko wybrane pasma. W tej chwili mamy wyłączone. Tutaj mamy strony oraz tył załączony. Dokładnie tak samo jest w drugiej kolumnie. Oczywiście, tak jak mówiłem, już te szybki zostały przepolerowane, także w tej chwili bardzo ładnie się świecą, błyszczą. Dokładnie tak samo mamy tutaj. Zrobimy sobie troszeczkę głośniej, żeby można zobaczyć różnicę. Teraz mamy wszystko wyłączone. No i głośników bocznych, tak. Zaraz sobie wyjmiemy osłonkę maskownic, ponieważ to są jeszcze też maskownice takie małe, które robiliśmy. Tu mamy w tej chwili ciszę, nic nie gra. Jak załączymy, już te głośniki zaczynają grać. Także tu mamy załącznik. Dodatkowo, dodatkowo lewa strona, ponieważ strony są tutaj zrobione prawa i lewa oraz tylna oddzielnie. No tutaj mamy dodatkowo tył. W tej chwili mamy załączone wszystko. Włożymy na swoje miejsca maskownicę i zaraz będziemy lecieć dalej. Sobie troszeczkę to przyciszymy. Założymy drugą. Ona jest na takie gumowe tutaj zaślepki, żeby ona sobie spokojnie, żeby była lepiej przytrzymana, żeby nam nie wyskoczyła. Tyle w temacie Arcusów. Za chwilę w dalszej części filmu będziemy mogli zobaczyć, jak wyglądały zwrotnice, na jakich były przetwornikach. Oczywiście postanowiliśmy je wymienić, ponieważ są to kondensatory elektrolityczne I T T. Zdarza się też w wielu przypadkach, że tych kondensatorów nie wymieniamy, jeśli trzymają oczywiście parametry. No w tym przypadku rozjazd był masakryczny. Kondensator dla przykładu dwieście mikrofaradów miał dwieście osiemdziesiąt mikrofaradów, mikrofaradów. Inne miały Dwa wykazały zwarciowe, w ogóle nie miały przejścia, one robiły zwarcie. Dwa tam czy inne jeszcze pozostałe po prostu miały bardzo duże rozbieżności pojemnościowe. Także no już obowiązkiem było je po prostu wymienić. Są i crosskapy, i, i superiory. Za chwilę przejdziemy sobie do zwrotnic. Zobaczymy, jak te zwrotnice wyglądają, jak one wyglądały wcześniej. Oczywiście na końcu filmu parę zdjęć, jak to, co się zadziało z tymi kolumnami, jak zostały zrobione maskownice i tak dalej. Tak więc dobiliśmy do finału. Włączymy sobie jakiś krótki, darmowy utwór, oczywiście z YouTube szału nie będzie, ale coś będzie można posłuchać. Natomiast film podzielimy sobie na dwa lub trzy odcinki, zobaczymy, co docelowo nam wyjdzie. Oczywiście część pierwsza to jest film, który w tej chwili oglądacie. Część druga i część trzecia to będą różne utwory, oczywiście inne utwory muzyczne, które będziemy kić, kić. Kierownik Julian kolejny, znany z innych filmów jako D J Julian, lubiący, lubiący potencjometry i tak dalej. Także jak mówiłem, dwie lub trzy części filmu powstaną, będziemy mogli posłuchać, jak brzmią na innych utworach. Na ten moment żegnam się z Wami serdecznie, dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam klienta, właściciela kolumn, pana Łukasza, któremu serdecznie dziękujemy. Dziękuję w imieniu swoim i załogi za, za cierpliwość. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.